W dniu dzisiejszym Rada Miasta rozpatrzyła szereg informacji i sprawozdań dotyczących stanu bezpieczeństwa w naszym mieście. Informacje przedłożyli między innymi komendanci Straży Pożarnej, Straży Miejskiej, Policji. Na szczególną uwagę dotyczącą sytuacji stanu bezpieczeństwa w mieście zasługują patrole ponadnormatywne. To są patrole dodatkowe, finansowane bezpośrednio z budżetu miasta Lublin. Na realizację dodatkowych patroli miasto Lublin przeznaczyło kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. To są pieniądze, które zostały przeznaczone w roku dwa tysiące ósmym. Te patrole bardzo dobrze się sprawdzają, jest bardzo dużo interwencji, policja jest obecna pośród mieszkańców naszego miasta, dba o bezpieczeństwo na ulicach. Myślę, że to dobry pomysł, dobry, aby był realizowany również w roku dwa tysiące dziewiątym. Dlatego zaproponowałem, aby zwiększyć kwotę, która jest przeznaczona na patrole ponadnormatywne o pięćdziesiąt tysięcy złotych i łączna kwota, aby wynosiła dwieście tysięcy złotych, aby tych patroli było jeszcze więcej. Dodam, że w roku dwa tysiące ósmym tych patroli było pięćset.